Musi być poddanie, Filip!
Filip Wiszniewski na drodze wojownika po raz pierwszy na kanale Walki według Filipa, Kacper Paczóski. Dzień dobry.
Siemanko.
Powiedz proszę, no bo całkiem niezłe novum, Kings Arena, debiutancka gala i ty debiutujesz na tej gali, na pierwszej gali. Masz już kilka walk zawodowych. Powiedz proszę, jakie są twoje pierwsze odczucia na temat tego nowego, myślę, że ekskluzywnego produktu.
No wszystko fajnie. Tutaj Rafał pilnuje, żeby było zajebiście i organizacyjnie i żeby karta walk była dobra i żeby jak najlepsze widowisko zrobić, prawda? A ja dopilnuję, żeby było super.
Myślę, że kroku będzie próbował ci dotrzymać Piotr Osiński, chyba debiutujący w zawodowym MMA, mający kilka walk amatorskich. Jakie były twoje pierwsze przemyślenia, kiedy otrzymałeś propozycję tego nazwiska właśnie?
Ucieszyłem się, że ktokolwiek będzie się ze mną bił, bo mój poprzedni przeciwnik wypadł z różnych okoliczności, a problem był ze znalezieniem dla mnie przeciwnika już prawie rok, więc ja się mogę tylko cieszyć, że mogę kontynuować rozwijać swoją karierę.
To zanim przejdziemy właśnie do tego rywala i troszeczkę do tego, który wypadł, porozmawiajmy troszeczkę o właśnie takich formalnościach. Czy to jest taka zgoda, jeśli chodzi o organizację Strife, bo większość tam walk w swojej karierze stoczyłeś, czy teraz już masz kontrakt tylko z Kings Areną?
Na Strife'ie miałem jednorazowe kontrakty za każdym razem na jedną walkę. No i w sumie załatwił mi walkę na Kings Arena Artur Szoker i on też zaproponował Piotrka Osińskiego, żeby stanął ze mną w szranki, więc jemu mogę być wdzięczny za to.
Czy dla ciebie w tym momencie kariery jest to kontrakt wyłącznościowy, wielowalkowy z Kings Areną?
Nie. Nie, na razie podpisałem tylko na jedną walkę.
No dobrze, no to przejdźmy może do rywala, bo to nas najbardziej tutaj frapuje. Piotr Osiński, mówi, że cieszysz się na tego rywala, bo w końcu znalazł się jakikolwiek przeciwnik, natomiast czy ty byłeś w stanie zweryfikować w jakikolwiek sposób jego poziom? No bo będzie to, zdaje się, jego debiut zawodowy.
Tak, to będzie jego debiut zawodowy. No, prześledziłem internet i znalazłem tylko jedną walkę na ostatnim Strife'ie. Nie mogłem za dużo wyciągnąć jakby informacji na jego temat. Coś tam dostrzegłem. No ale szykuję się bardziej pod swoje mocne strony niż pod przeciwnika.
A czy taka swoista niewiedza o tym, co prezentuje rywal, jest takim chociaż minimalnym stresogennym elementem?
No pewnie, no bo nigdy nie wiadomo, czego się mogę po nim spodziewać. No, nie wiem, czy się wywodzi ze stójki, parteru, zapasów. Co prawda wiem, że ćwiczy w Oktopusie, A ten klub wywodzi się raczej z grapplingu, ale może jego zaplecze być bokserskie albo kickbokserskie, prawda?
No, to prawda. Także no, dosyć ciekawie może być w klatce już jutro. A powiedz proszę troszeczkę jeszcze o tym rywalu, który wypadł. Miał to być, zdaje się, przepraszam, Denis Labryga. Czy ty w pewien sposób przede wszystkim cieszyłeś się na tą walkę ze względu na taki troszeczkę medialny aspekt?
Oczywiście, że się cieszyłem ze względu na to, że to ja zostałem wytypowany, bo to dla niego szukali przeciwnika na tą galę. Więc ucieszyłem się mega, że w końcu ktoś się znalazł, a że to jest osoba medialna, to tylko woda na młyn dla mnie ze względu na to, żeby moja kariera ruszyła i żebym, nie wiem, zaczerpnął trochę jego rozpoznawalności i żebym mógł się odszukać w jakichś większych organizacjach, żeby z mocnymi przeciwnikami zacząć się bić.
Kacprze, czy ty znasz powody wypadnięcia Denisa Labrygi z tego pojedynku i czy żałujesz w pewien sposób, że do tego przynajmniej w najbliższym czasie nie dojdzie?
No, słyszałem, że to ze względu na kontuzję. Niekoniecznie chce mi się w to wierzyć. Mam swoje odczucia. No, trochę żałuję, no ale co, no on nie ucieknie. Jeżeli chce do tego UFC iść, no to ja jestem szczeblem do przejścia.
A czemu nie chce ci się w to do końca wierzyć? Że wypadł? Znaczy, że jest kontuzja?
Bo widziałem jego tą walkę, te walki na tym turnieju, nie wyglądał na jakoś mocno poturbowanego, skontuzjowanego. Nie wiem, co się potem działo, prawda, ale też wiem, że nikt ze mną nie chciał się bić od dłuższego czasu, więc możliwe, że i on też.
Poruszmy jeszcze aspekt mentalny, jeśli chodzi o twoją karierę. Czy ty z każdym pojedynkiem jesteś coraz spokojniejszy, wychodząc do walki, czy jednak walka jest takim silnym bodźcem, że nie da się tego opanować?
Nie no, trzeba to opanować, bo to wychodząc do walki, do oktagonu, to w moim przypadku przynajmniej wiele emocji temu towarzyszy i trzeba je wszystkie okiełznać, żeby żadna nie dała góry i żeby ze spokojną głową wyjść do tej klatki.
No to myślę, że na tyle to zostawmy dzisiaj, bo oczywiście o planie na walkę nie ma co tutaj zdradzać. O tym myślę, że porozmawiamy już po pojedynku, a na dzisiaj życzę ci przede wszystkim dużo zdrowia i dobrej zabawy w klatce.
No to na pewno. Będę się zajebiście bawił. Dzięki wielkie.
Dziękuję. Miło było poznać.